Cześć Wam, witajcie na kanale po krótkiej przerwie. Dziś porozmawiamy sobie o kolejnym narzędziu z pakietu Helium 10, czyli konkretnie o Black Boxie. Opowiem Wam dziś o niektórych jego funkcjach. Omówimy sobie filtry, jakie możemy zastosować przy szukaniu naszego produktu do sprzedaży na Amazon. Black Box bardzo fajnie działa z X-Rayem. O X-Rayu mam już film, do którego link podaję Wam na górze ekranu. Jeśli Was interesują tego typu materiały, zostawcie proszę subskrypcję. A teraz przejdźmy już na ekran komputera. Zapraszam. Dziś wyjątkowo bez kamerki, bo mam małe problemy techniczne. Jesteśmy w tym momencie zalogowani do Helium 10 i po lewej stronie szukamy zakładki z Black Boxem. Znajduje się ona tutaj w tej zakładeczce. Klikamy sobie i w tym miejscu wybieramy sobie rynek, na którym chcemy działać, na którym w tym momencie będziemy szukać produktu. Tutaj akurat mam wybrany rynek angielski. Schodzimy sobie niżej. Mamy tutaj pełno filtrów, według których będziemy szukać naszych produktów. Mamy tutaj też zaawansowane filtry, rozwinę je sobie i kombinacji, jak możecie się domyśleć, jest masa. Ja przejdę teraz po kolei przez te filtry i omówię Wam, na czym one polegają. Zaczynając od początku, mamy tutaj kategorię, chyba wszystko jasne, wybieramy sobie tutaj kategorię, w której chcemy szukać naszego produktu. Dla przykładu niech będzie to Beauty i chociażby Home and Kitchen. I przechodzimy sobie dalej. Mamy tutaj miesięczny obrót, czyli jeśli wpiszemy tutaj minimum 10 tysięcy, a maksimum 40 tysięcy przykładowo, funtów oczywiście, to Black Box znajdzie nam produkty, które właśnie taki konkretny obrót miesięczny osiągają. Wpiszę sobie tutaj 10 tysięcy i 40 tysięcy. Dalej mamy widełki produktu. Ustawmy sobie, że chcemy szukać produktów w cenie od 15 do 40 funtów. Kolejne miejsce to Review Count. Mówi nam o tym, w jakich widełkach pod względem ilości reviews mają się znaleźć produkty, których będziemy szukać. Ustawmy sobie tutaj przykładowo max 250 reviews. Ok, ustawiamy 250 reviews po to, żeby już na wstępnie odrzucić te produkty z większą ilością reviews. Dalej mamy review rating. Oznacza nam to ilość gwiazdek, czyli ocenę produktów dla poszczególnego, ocenę klientów, przepraszam, dla poszczególnego produktu. Wpiszmy sobie maksymalnie jakieś 4 gwiazdki. Co nam to da? Musimy pamiętać, że my w tym momencie wcale nie szukamy doskonałego produktu.
W sensie takim, że my szukamy produktu, który w jakiś sposób możemy udoskonalić i to jest ważne. I jeśli w tym miejscu wpiszemy maksymalnie 3-4 gwiazdki, to będzie to oznaczało tyle, że produkt no nie do końca się podoba klientom, czegoś w tym produkcie im brakuje i to właśnie daje nam miejsce do udoskonalenia tego produktu i tym samym do wyróżnienia się na rynku. Dalej mamy kategorie rozmiarowe naszych produktów. Oczywiście możemy to pominąć, ale możemy też sobie zaznaczyć, że chcemy szukać produktów tylko w standard size, przepraszam, przykładowo. To się wiąże z nieco mniejszymi opłatami chociażby za obsługę FBA takiego produktu, dlatego według mnie powinniśmy o tym pamiętać. I niżej mamy już zaawansowane filtry. Ja części z nich w ogóle nie ruszam, a z niektórych korzystam. Możemy sobie tutaj zaznaczyć zmianę procentową sprzedaży w ujęciu rocznym. Mamy też filtr, gdzie ustawiamy sobie wahania ceny na przestrzeni ostatnich 90 dni. Tutaj w tych pytajniczkach obok każdej pozycji macie podpowiedzi, co dany filtr znaczy, więc warto sobie to sprawdzać. Dalej mamy filtr, gdzie możemy ustawić sobie miesięczną sprzedaż na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy bodajże. Tak dokładnie. Dalej mamy możliwość wyboru konkretnego okresu największej sprzedaży. Jeśli przykładowo wybierzemy czerwiec, to Black Box wyszuka nam produkty, które najlepiej sprzedają się w tym właśnie konkretnie okresie. Tutaj klikając to mamy po prostu do wyboru konkretne miesiące. Ja sobie to opuszczam i idąc dalej mamy tutaj stosunek sprzedaży do recenzji. Chodzi tutaj o to, że jeśli przykładowo chcemy szukać produktów, które mają dziesięciokrotnie większą sprzedaż niż liczbę recenzji, może tak, dziesięciokrotnie większą ilość sprzedanych sztuk niż liczbę recenzji, to wpisujemy sobie 10. To jest fajny filtr, jeśli chcemy sobie szukać produktów, które mają tą sprzedaż sporą i jednocześnie mogą znajdować się w nieco mniej konkurencyjnej niszy, no bo mają stosunkowo mniejszą liczbę reviews do liczby sprzedaży. Dalej możemy sobie wpisać miesięczną sprzedaż. Możemy sobie ustawić wskaźnik BSR, który określa nam, jak dobrze ma się sprzedawać produkt. Mamy też możliwość ustawienia ilości sprzedawców, którzy sprzedają dany towar na danym listingu. Tutaj niżej możemy sobie wybrać, w jakim modelu ma być prowadzona sprzedaż szukanego produktu, czy ma być to FBA, FBM, czy może Amazon. Ilość zdjęć, jaka ma być na listingu. I tutaj również możemy sobie ustawić przykładowo mniejszą ilość zdjęć. Wtedy Black Box wyszuka nam listingi produktów, które no nie do końca wykorzystują potencjału właśnie przez to, że sprzedawca nie wykorzystał tam dostępnego miejsca na zdjęcia, na umieszczenie zdjęć. Jednocześnie ustawiliśmy, pamiętamy, spory obrót, więc znajdziemy w tym momencie produkty, które mają ten potencjał niewykorzystany, potencjał listingu, a jednocześnie i tak generują ciekawy obrót.
Dalej mamy ilość wariacji. To również bardzo fajne miejsce i w tym miejscu możemy sobie ograniczyć właśnie tą ilość wariacji produktów, których szukamy, bo pamiętajmy, że na samym początku raczej nie interesują nas produkty występujące w 10 czy 20 wariacjach. Wiecie, o co chodzi? Ciężko byłoby nam z takimi sprzedawcami po prostu konkurować, chociażby przez to, że już na samym początku musielibyśmy również oferować sporo tych wariacji, żeby się liczyć na rynku. A to wiadomo, generuje nam spore koszty, sporo nerwów i nie do końca o to nam chodzi na początku naszej drogi, więc ustawmy sobie tutaj przykładowo maksymalnie dwie wariacje. Dalej mamy oczywiście wagę produktu i dalej już tutaj niżej mamy miejsce, gdzie możemy sobie wpisać, jakie słowa kluczowe mają się zawierać w wyszukanych pozycjach. Obok z kolei mamy miejsce, gdzie możemy wpisać słowa, jakie chcemy wykluczyć. Na przykład, nie wiem, maseczka chociażby dzisiaj, w dzisiejszych czasach, albo nie wiem, bawiąc się tymi filtrami już jakiś czas, zauważyliśmy, że mamy na przykład wysyp jakichś lusterek do make-upu, które no nie do końca nas interesują, bo już wcześniej sprawdziliśmy, że liczby średnio się spinają, jest tam duża konkurencja, więc wpisujemy sobie tutaj na przykład lusterko do make-upu. To samo tyczy się tutaj nazw marek. Także jeśli chodzi o całego Black Boxa, kombinacji działań z tymi filtrami jest nieskończenie dużo. Tak jak wspomniałem, w połączeniu z X-Rayem działa to wszystko jeszcze lepiej. Tego typu filmy będą się jeszcze pojawiały, może nawet i w temacie samego Black Boxa, bo ten temat nie został jeszcze wyczerpany. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze inne zakładki. Sądzę, że takie filmy krótsze będą lepsze. Dajcie znać zresztą, czy takie krótkie filmy są dla Was ok. W tym filmie póki co to już wszystko. I jeszcze słowem zakończenia, na grupie facebookowej jest Was coraz więcej, co mnie bardzo cieszy. Dzięki. Dzięki bardzo. Jeśli ktoś chce z Was dołączyć, link macie w opisie filmu. Dzięki za oglądanie w takim razie i do następnego razu. Trzymajcie się.